Witam Ciebie, Andrzejku. Znamy się ile lat? 20? Ponad.
Ponad.
Dobrze. I teraz mi powiedz, jakim cudem dostałeś ten kartonik przed wyborami, co trzymałeś, Duda?
Podeszła jakaś kurwa do mnie,
Ale nie przeklinaj, Andrzejku, nie przeklinaj, spokojnie.
Ale kurwę to jest zakręt.
Ale Andrzejku, proszę Ciebie, grzecznie mów.
Tak.
No i, bo ja wyceniłem, że dyszkę dostałeś. A ile dostałeś za trzymanie kartonika?
100 złotych.
Andrzej, nie wierzę, powtórz.
100 złotych dostałem, jak Boga kocham.
Za co? Za to, że
Za to, że ten kartonik trzymałem, ja nie wiem.
Duda, tak?
Duda.
Dobra, ale okej. Sam podlazłeś?
Nie. Ja tylko podlazłem tylko po to, żeby wziąć na piwo. Ten.
Do prezydenta, żeby na piwo wziąć?
A... No.
Andrzej!
No jak nie, jak mi premię dał tutaj przy cukierni.
Andrzej!
100 złotych mi dał, ten.
Ty chcesz mi... Andrzej, ty chcesz mi powiedzieć, że ty podszedłeś do prezydenta, żeby wziąć od niego na browara kasę?
A ja nie poszedłem do niego, on poszedł do mnie.
Andrzej!
No tak, no bo ja się stałem na pierwszym miejscu. I ten. I on do mnie poszedł i się witał ze mną, nie?
Prezydent?
No, Duda. I ja do niego mówię, że jestem bezdomny, jestem alkoholikiem, potrzebuję...
No.
I powiedziałem uczciwie, potrzebuję na piwo, nie?
No.
A on coś tam powiedział, coś tam tego, a klient do mnie podchodzi, jakiś tam facet, kurde, w okularkach, ten, nie? Za jakiś znaczek miał i ten, i do mnie podszedł i mówi, proszę.
No.
I może stówkę.
I to, i dostajesz stówkę? No dobra, no to niby ci wierzę, ale...